To było strzelanie z armaty do malutkiego wróbelka, który śmiał zrobić kupkę malutką.
Co więcej, za tą poprawką stoi senator Stanisław Gawłowski. Tak, to ten sam bohater, główny bohater afery melioracyjnej.
Ile osób z drugiej strony politycznej zgłasza groźby karalne i pies z kulawą nogą nie reaguje.
Krzysztof Stanowski po raz kolejny w mocny i celny sposób wyjaśnił senatora Gawłowskiego, który mimo nieprawomocnego wyroku pięciu lat więzienia za łapówki wciąż ma czelność pouczać innych. Jesteście na kanale Kto Wygrał i dziś przeanalizujemy ten internetowy dym oraz przyjrzymy się spektakularnemu upadkowi Szymona Hołowni, który po przegranej walce o stołek w Organizacji Narodów Zjednoczonych został właśnie zmielony przez partyjne gierki i sondażowe dno. Sprawdzamy, czy to już definitywny koniec projektu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, czy tylko kolejna odsłona tego politycznego tworu. Zostawcie łapkę w górę oraz suba, a my przechodzimy do tematu. Ostatnia potyczka słowna między Krzysztofem Stanowskim a senatorem Stanisławem Gawłowskim to materiał na legendarny internetowy dym, który obnaża bezczelność niektórych byłych polityków Koalicji Obywatelskiej. Trzeba przyznać, że tak ostro i celnie nikt dawno nie wyjaśnił kolegi Donalda Tuska. Część z was pewnie zastanawia się, czy Stanowski nie boi się pozwów ze strony rządu albo samego senatora, ale w tym przypadku sprawa jest jasna. Stanisław Gawłowski usłyszał w pierwszej instancji wyrok pięciu lat bezwzględnego więzienia w głośnej aferze melioracyjnej. Choć wyrok nie jest jeszcze prawomocny, fakty są porażające i dają pełne prawo do nazywania rzeczy po imieniu. To, że ten człowiek ma jeszcze czelność zabierać głos w sprawach publicznych i wekwikać do dziennikarzy, to szczyt tupetu. Przypomnijmy, o co chodziło w aferze melioracyjnej, bo pamięć bywa krótka, a media głównego nurtu niechętnie do tego wracają.
Co więcej, za tą poprawką stoi senator Stanisław Gawłowski. Tak, to ten sam bohater, główny bohater afery melioracyjnej. Został skazany niedawno za korupcję przez sąd w pierwszej instancji aż na pięć lat pozbawienia wolności. Cały czas, jak widać, cieszy się zaufaniem Donalda Tuska i snuje plany pozbawienia prezydenta Nawrockiego możliwości sprawowania urzędu, bo tym de facto jest obcięcie kancelarii prezydenta budżetu. Tylko że gdyby to nastąpiło, prezydent mógłby uruchomić procedurę, która finalnie w najbliższym czasie mogłaby doprowadzić do skrócenia kadencji Sejmu i rozpisania wcześniejszych wyborów.
Mowa o gigantycznych nieprawidłowościach przy dwudziestu sześciu inwestycjach Zachodniopomorskiego Zarządu Melioracji i Urządzeń Wodnych. Sąd Okręgowy w Szczecinie uznał Gawłowskiego winnym korupcji, w tym przyjęcia łapówek o wartości co najmniej siedmiuset trzydziestu trzech tysięcy złotych w zamian za ustawianie przetargów pod konkretne firmy. Łącznie w tej brudnej sprawie oskarżono dwadzieścia cztery osoby, a skala korupcji i układów po prostu odbiera mowę. Po ogłoszeniu wyroku Gawłowski został zawieszony w prawach członka klubu Koalicji Obywatelskiej, co było tylko desperacką próbą ratowania wizerunku partii przez uśmiechniętego lidera. Jednak on sam, zamiast zaszyć się w mysiej dziurze i czekać na apelację, woli atakować Stanowskiego, który jednym trafnym określeniem podsumował jego osobę i działalność. To pokazuje mentalność tych ludzi. Mogą mieć na koncie wyrok za grubą łapówkę, a i tak będą szli w zaparte, udając ofiary politycznych prześladowań. Prowadzenie debaty z kimś takim to jak kopanie się z koniem, ale Stanowski zrobił to po mistrzowsku. Pokazał, że na Polsce wciąż są ludzie, którzy nie boją się wytykać palcami elity, która myśli, że immunitet i legitymacja partyjna zwalniają z odpowiedzialności karnej. Jeśli ktoś bierze setki tysięcy złotych za pomoc w zdobywaniu kontraktów publicznych, to nie jest politykiem, tylko kimś, kto pomylił służbę narodowi z prywatnym folwarkiem do robienia lewych interesów. Ciekawe, czy jeśli wyrok zostanie podtrzymany w drugiej instancji, to koledzy z koalicji dalej będą go bronić, czy może nagle wszyscy dostaną zbiorowej amnezji i udadzą, że nigdy go nie znali? Tak samo jak niedługo posłowie z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt mogą udać, że nie znają Szymona Hołowni, bo stracił on lidera w swojej partii.
I teraz Szymon Hołownia ma życiową szansę. Może przestać zajmować się upadającą Polską dwa tysiące pięćdziesiąt i zająć się Polską. Są trzy kroki. Po pierwsze, na najbliższym posiedzeniu Sejmu odwołać e, marszałka Czarzastego z Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Szymon Hołownia może znowu zostać marszałkiem. Po drugie, rzeczywiście opuścić koalicję i po trzecie, wybrać premiera technicznego, który zajmie się gospodarką, bo służba zdrowia, wymiar sprawiedliwości, stan finansów publicznych pokazuje, że Polacy chcą naprawdę tego, żeby rząd zajmował się ich sprawami, a nie zajmował się antypisem i ściganiem opozycji.
Z tego nagrania wynika, że Janusz Kowalski niemal otwarcie szuka partnerów do przyszłych układanek, co tylko potwierdza, że obecna koalicja to kolos na glinianych nogach. Choć nie wiem, czy dobrze szukać koalicjanta w osobie, która w sposób niemal ekspresowy zrujnowała całą swoją karierę. Szymon Hołownia stał się idealnym przykładem tego, jak polityczny projekt bez długofalowej strategii zostaje błyskawicznie przemielony i wchłonięty przez wytrawnego gracza, jakim jest Donald Tusk, marszałek. Tak bardzo zachłysnął się swoją rotacyjną posadą i blaskiem fleszy, że kompletnie zapomniał o ludziach, którzy go wybrali.
Gdyby Hołownia nie szukał dla siebie drogi ucieczki w strukturach Organizacji Narodów Zjednoczonych, a zamiast tego twardo walczył o postulaty swoich wyborców, jego sytuacja mogłaby dziś wyglądać zupełnie inaczej. Niestety, pycha i wiara we własną wielkość przysłoniły mu logiczne myślenie. Ostrzeżenia, że stanie się tylko przystawką Tuska, ziściły się w najgorszy możliwy sposób. Zamiast realnych zmian dostaliśmy polityczne show. Marszałek miał wgniatać Putina w ziemię. Obwieszczał światu nową jakość, a ostatecznie z tych szumnych zapowiedzi wyszło wielkie nic. To zwykłe kozaczenie przed kamerami, za którym nie stoi żadna treść ani realna siła polityczna. Może to i lepiej, że jego gwiazda tak szybko gaśnie. Jeśli ktoś od samego początku nie reprezentował interesów swoich wyborców, tylko budował własny wizerunek na TikToku, to jego droga powinna zakończyć się właśnie w ten sposób, na politycznym aucie. Elektorat, który uwierzył w trzecią drogę jako alternatywę, został bezczelnie oszukany, a Hołownia udowodnił, że jest jedynie sprawnym mówcą, który w starciu z realną polityczną siłą traci grunt pod nogami i daje się ograć jak nowicjusz. Ciekawe, czy Szymon znajdzie chociaż odrobinę honoru, by przyznać się do porażki. Czy może do końca będzie udawał, że bycie przystawką Tuska to jego wielki, autorski sukces? Pora na wasze zdanie, bo sytuacja, w której skazany za korupcję polityk atakuje dziennikarzy, a niedoszły komisarz Organizacji Narodów Zjednoczonych zostaje z poparciem na poziomie błędu statystycznego, zasługuje na konkretne komentarze. Uważacie, że senator Gawłowski po wyroku pięciu lat za łapówki powinien w ogóle pokazywać się publicznie, czy to po prostu szczyt bezczelności uśmiechniętej elity? Czy Szymon Hołownia ma jeszcze resztki honoru, by przyznać się do porażki, czy do końca będzie udawał, że bycie przystawką Tuska i utrata władzy w partii to jego wielki sukces? Wierzycie, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt przetrwa ten kryzys przy jednoprocentowym poparciu? Czy Tusk wkrótce ostatecznie wessie niedobitki tego ugrupowania? To waszym zdaniem wygrał starcie Stanowski kontra Gawłowski? Czyste fakty czy desperacka obrona senatora? Piszcie, co sądzicie. Pamiętajcie o łapce w górę oraz subie. Ja was żegnam. Byliście na kanale Kto Wygrał. Ja uciekam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!